Hej, cześć, witajcie z tej strony Juliusz Cezar i...
Anuśik!
Przerwało, ale dobra. I tak musimy jakieś lepsze przywitanie, znaczy pod względem taki, no bo jest się... Hej, cześć, witajcie, hej, cześć, witajcie z tej strony Juliusz Cezar i właśnie coś zamiast tego i powinno być. I jeszcze nie wiem co, ale coś oraz.
Oraz
Wspaniała, piękna i w ogóle inteligentna Anna.
grająca w CS-a.
<laughs> No, Anna. Bo już się chyba każdy domyślił, że ma na imię Anna. No bo jak wszyscy, jak ma Anuśik na nick, Kuba Stone. No Juliusz Cezar to można się nie domyślić, chociaż i tak to jest podpowiedź. To jest śmieszna historia.
Ło!
Ja już kiedyś mówiłem chyba na kanale.
Tak, mamusia mówiła, no.
Te. Chyba druga albo trzecia klasa.
Powinnam zacząć nagrywać.
Niedowład straszny. <laughs> Niedowład. O kurwa.
Tofik mi wbił do pokoju.
O, zdążyłem. Tofik. Dobra. Możemy...
Przynajmniej nie kot, który leży mi na myszce i podkładce.
Dobra, wchodzimy podwójnymi drzwiami. Tak ostro.
Oboje?
Tak.
Spoko. A plantować od razu?
Nie, nie, najpierw się strzelamy. Jak ci powiem, to wtedy zaplantujesz. Nie ma nad nami?
Drugi nad oknem. No, przy oknie. Którego zdjąłeś? Nie trafiłam, serio.
Ja pierdzie, <laughs> nie mogłem go trafić.
Dobra.
Mam niedowład jakiś. O P2000 jest jeszcze USP.
O, mogłam sobie też ustawić.
To było P2000 i USP, także... Czekaj. Ale lepszy jest plant, pamiętaj. Od broni za $200.
Wiem, wiem.
Chociaż co prawda po tej stronie nie możesz jej dostać. Dobra, wchodzimy na 3, 2, 1. 3, 2, 1, no. Gdzie drugi? Masz bombę, Ania! Nie idź tam, nie idź tam. Chodź plantować. No właśnie, tego się bałem. Że tutaj jest, ale... Poczekaj, masz tego, masz P90.
Było słychać, jak przesnęłam?
Tak, będzie to słychać, będzie...
O, dziękuję.
Nagrywaliśmy jeszcze przed tym meczyk, ale raz mi siostra wbiła do pokoju, raz coś tam ojciec od Anki chciał, także usunąłem to od razu, już tego się nie da odzyskać.
Tatuś.
Słucham? Tatuś, nie ojciec, tatuś.
Tatuś.
<laughs> Coś ty kurwa!
To na górze. <laughs>
<laughs>
W momencie.
No widzicie, jak się z nią nagrywa, jak się z nią gra. Dobra, zróbmy.
Przepraszam. Kurwa, pakę miałam.
Nie, nie miałeś paki.
Nie?
Nie. Zabiłaś jednego. Ten drugi był na dole. Ja pierdzielę, jaką...
Ej, bo ja mam 200 FPS-ów, prawie 300.
Ojoj.
Aaaa!
Kurna mać, co za gnój, no.
Ja mam pingu? 6, już.
Weź mi rzuć bombę. Rzuć bombę.
Już. Już!
Dobra.
Się męczę moimi FPS-ami, czemu jest ich tak dużo?
To źle, że masz dużo FPS-ów? No nie, no przeskanował mnie przez smoła. A już się gibałem.
Nie.
2, 1, to...
Kurwa. <laughs>
Słucham? Co powiedziałaś? <laughs> Tak, pip, bo ja będę to wypipkał, kurna, to drugie słowo, nie? Ja ku... Szma...
Przestań.
<laughs> Ale ja to sam sobie wypipkuję własnymi ustami, więc... Dobra, zróbmy... Pip, kurwa. <laughs> Jakim cudem, no? Aniu, jak ja strzelam, to ty też wychylaj. Dawaj, wychodź. Po prawej jest tam, no.
Kurwa, to była lewa.
Dobra, jednak nie. <laughs> Jednak nie.
Ja wiem, że nie odróżniam kierunku.
Nie, bo tam decoy chyba był i mnie zmylił, zobacz.
Ale na prawym mam pierścionek, to teraz pamiętam.
Aha, wow. Aż czegoś takiego potrzebowało. Ktoś mi kiedyś opowiadał, że na egzaminie typiara miała podpisane dłonie, nie? A typ jej kazał założyć rękawiczki.
Już nie czuję. O Boże. No panie, a skąd się pan dowiedział, że ja tu jestem, no? O Jezu, widziałam go. Ty.
Żaden się nie...
Skąd? Jeden jest po prawo.
Cudownie się przytuliłeś.
No co? Nie wierzę, dobra, to jest gorsza strona, tak?
Ej, czemu mi laguje? Jak ja mam 23 pingu, no panowie, no. Proszę się uspokoić.
Bo masz drugi monitor.
Mam...
<coughs> Może dlatego.
Nie. Mam 300 FPS-ów, więc jakby polecam.
CS jest dziwną grą, więc... Dobrze.
Na górze masz Ja wpadłam do wody, jak fajnie.
No nie wierzę, kurna mać ten...
Ej, to cały czas świat jest pod wodą, o fajne.
Maxon. Rusek. O Boże, jakie komentarze.
Czemu z Polakami nie gramy? Z Polakami się najlepiej gra. Jakieś 12-letnie dzieci mówią ci, że to fajnie, że jesteście razem i że dziewczyna, która gra w gry, te sprawy.
Tak, bo ma... Ten.
I udają, że mają 30. Nie, to z tobą było?
O, w końcu. Tylko ten lepszy został.
Po prawo.
Dobrze, Aniu, w końcu dało radę.
Buja. No to mam 4 kile, to masz 5, no o co ci chodzi?
No to mówię, że dobrze. 5-3 jest. Nie, bo ten Maxon jest dobry, no. Albo ja nie umiem strzelać.
Czy ty zmieniłeś ten skina?
Nie wiem. To jest chyba oryginalny, nie wiem. Kiedyś tam... Jezu, Ania, idź, idź, tu nie można się zatrzymać.
Przepraszam.
Ja zawsze po prawo idę.
To panie mają okno. Panie mają bezpieczeństwo.
Uciekaj. Chowaj się, chowaj się. Na dole, na dole.
Ty dobra, ja w ciebie strzelam, Boże. Nie widziałeś tego.
O. Oh, dobra. Nawet mnie nie trafili, także też fajnie. Mogę sobie petkę kupić i zrobić to, co lubię robić tutaj na tej mapie, czyli tutaj sobie smokujemy. Tam sobie palimy.
Ja pierdzielę, czemu? Na dole jest, pod tobą. Kurna, tego się bałem. Znaczy, nie przewidziałem tego, bo tak można robić właśnie, a ja...
Kiedyś jak grałam z Michałem, to było tego, że byli tak wolni, że zdążyliśmy im rzucić właśnie smoka i mołotowa. I wiesz, jak po stronie, oni byli po stronie TT, to nie mogli wyjść w ogóle. Wszystkie rundy.
Pojedynczy chyba. Pojedynczy jest.
Tak, cofam się. Skąd?
Dobra, chowa się, chowa się, chowa się, chowa się, poczekaj, poczekaj.
Pojedyncze?
Dobra, zrobił błąd.
No to było głupie z mojej strony.
Dobra. Kurde. Dobra, poprawiliśmy się, ale i tak musimy to ugrać. Żeby na YouTube było.
<laughs> Jak ktoś nagrywamy trzeci raz.
Nie, który? Drugi, no bo pierwszy to po prostu... Otworzyli drzwi. Dobrze. Aha! <laughs> No! Wiesz co, ja tu chyba zacznę mołotowa rzucać, bo zaczynam się bać tego ostro. Tak, ja tam będę mołotowa rzucać, bo ja się boję tych. A nie mam zbindowanego go.
Co?
Nie mam go zbindowanego. Czyli pod któryś klawisz konkretnie.
Wiem.
O, fajnie wpadł.
W ogóle nie mam nic w CS-ie zrobionego. Okno?
Dobrze. Pojedyncze.
Cofnie się?
Ty się bawiłaś tymi drzwiami?
Tak. Siedzi w wentylacji. Mówiłam, że cofnie? I cofnął się chyba przez podwójne, ale nie jestem pewna.
Tak. Tego nie ma raczej. Na górze jest. Zamknął drzwi. Na dole jest. Nie no, nie wierzę, kurwa, tak mnie wziąć.
W ogóle dzięki temu, że włączyłeś 7.1, mi w końcu to coś słyszę.
Ale co włączyłaś?
No ty włączyłeś w końcu 7.1.
A, ta. Tylko wiesz, że ono się czasami wyłącza.
Mi się wyłącza przynajmniej.
Idź tam.
Kurna, pomóż, pomóż! Nie no.
Zabija cię używając różowe P90 Ani. Moim własnym P90 podpisanym zabił mnie.
Jezu, ty je jeszcze podpisałaś?
Nie widziałeś go?
Nie, nigdy.
No, rzucę ci zaraz. A nie. Jak nie przegramy.
Możemy jedynie zremisować teraz. No jakim cudem w łeb dostał 63 tylko? Boże, okno. Ja pierdzielę. No to
No to nie ma na YouTube nagrywania.
nie, to już idzie na YouTube, bo to już dobrze wyszło. Przejebaliśmy, dobra, trudno. Dobra, to dzięki wszystkim za oglądanie. Był z wami Julek i
Anusi! Boże, przerwa.
<laughs>
Anusi!
Anusik, żeby było słodko, tak? Dobra, siema.